Siemanko, z tej strony Kubikson205 i dzisiaj dla was nagrywam odcinek z Fortnite'a. Pozytywnie nastawiony, w sumie nie pozytywnie nastawiony, bo może niektórych to wnerwia, ale nagrywam ostatnio tylko odcinki z Fortnite'a z aktualizacji. Niektórych to może wkurzać, no bo no nic się innego nie dzieje u ciebie, Kubik, na kanale z Fortnite'a niż aktualizacja. Ale dzisiaj jest taka ciekawa aktualizacja, dzisiaj sobie oprócz aktualizacji pogramy zwykłą rundkę. Może jakiś challenge'ik wpadnie. Dzisiaj akurat wpada odcinek wpadnie we czwartek, a w piątek też wejdzie i w sobotę też wejdzie. I dopiero następny odcinek od soboty będzie we wtorek. Bo tak wyszło, bo wczoraj miał być, znaczy jak wy to oglądacie, to we wtorek miał być odcinek, ale mi to nie wyszło. I poczekajcie, bo mam gościa tutaj, który też tutaj poleciał. A problem jest taki, że on szybciej wylądował, więc ja pójdę sobie na... O, tutaj, na ten domek. Poleciałem akurat na tą miejscówkę, bo chciałem mieć spokój i dlatego, bo niedaleko coś się dzieje. Zaraz tam pójdę to wam pokazać. Ja osobiście, żeby was nie okłamać, gram drugą gierkę. W pierwszej od razu dedłem. Tylko tam poleciałem. Dużo osób tam nie lata. I tyle powiem. Jest tak słaby lód. Ja tam dosłownie znalazłem szarego SMK na całej tej miejscówce. Dobra, przyznam, to nie jest miejscówka nawet. Tego nie można nawet uznać jako miejscówki. To jest chyba to się buduje jakaś miejscówka. Jestem bardzo ciekawy, co to tam się buduje i po co to się tam buduje. Dowiemy się tego na pewno w następnych aktualizacjach albo w przyszłych dniach. Wyrzuciłem swoją ostatnią ulubioną broń, bo polubiłem ostatnio, powolutku lubię... Okay. Powolutku zaczynam bardziej lubić... Jak to? Nie pamiętam. Karabin z krótką serią. Już zapomniałem jego nazwy. Gdzieś tu jest ta mega skrzynka. O, tutaj. Dobra. I co będzie z niej? Ulala. SMG. Ulala. Spoko. Gdzie jest ten gość, który tutaj poleciał? Czekajcie, muszę sobie trochę... Dawno nie grałem, muszę sobie wszystko przypominać. Dobra, to mam pod tym, to mam pod tym, a to mam pod tym. Dobra, jest gites wszystko.
A wypijemy sobie dwie poteczki. Wpijemy sobie biga. Weźmiemy sobie póki za małą potkę. Co tam jest? O, heavy, dobra, weźmiemy sobie heavy, bo ostatnio zacząłem nie wiem, lubić taki trik do wjeżdżania do boksów. Chciałem też ostatnio właśnie nagrywałem ten odcinek właśnie z nową aktualizacją, z tym PM-em. I ostatnio nie mogę, przynajmniej w tej rundce jakoś go nie mogę znaleźć. Tak dużo ich podobno jest, a tutaj tak w ogóle go znaleźć żadnego nie mogę. Myślałem, że sobie fioletowa heavy. No, ty, bo ja tak, wy widzowie, bo ja tak sobie odchodzę od tego nowego miejsca. Nie, dobra, to jest to słabsza. Lecimy sobie już do tego nowego miejsca. Dobra, o, sami widzicie, tutaj jest coś budowane w tych dwóch miejscach. Ja nie wiem właśnie, co to jest tam budowane. O, jest ten nowy, ale dobra, jak będzie niebieski, to go sobie wezmę. No, szary. Kubuś. W ogóle tych SM-ów tu nie ma, to prawda. No, boksy z amunicją. Proszę was widzowie, wiem, mało kto mnie ogląda, więc dajcie tego subika, bo ostatnio ktoś mnie odsubskrybowuje. Dajcie subika, bo na 30 subskrypcji będzie odcinek z kamerką. Już zacznę, postaram się nagrywać odcinki z kamerkami. Więc pamiętajcie zostawić tego lajka i subka, bo i to będę miał lepszą motywację. I wreszcie może już niedługo na te 30 subów postaram się. Prawdopodobnie już wtedy będę miał tak dobrą kamerkę, żeby nagrywać ciągle, bo mam jakąś tam kamerkę, ale nie wiem, czy tak dobrą, żeby nagrywać odcinki z nią. Więc po prostu, no, sami widzicie, tutaj jest coś budowane. Ja nie mam pojęcia, co to jest. Coś jest na wodzie, to pewnie będzie do obrony. <clears throat> Nie wiem, do czego obrony. Ale dobra. Mniejsza z tym. Czy ja mógłbym... Dziękuję. No.
O, aha. Nie. O, i właśnie. Powróciła znów ponownie ta broń. Może jak ta powróciła ostatnio, powróciły na chwilę dwie bronie. Prawdopodobnie było głosowanie jeszcze na MK7, ale ludzi tak to MK7 ciągle wkurzało, bo ono było to, no nawet długo i ludzi po prostu to MK7 i wkurzało, i wkurzało, i no ci, którzy nie mieli MK7, to mieli przerąbane, jak ktoś ma, ale ci, którzy mają, to tak dobrze się tym bawili. No ale wiecie, no nie każdy chce mieć MK7, więc dlatego prawdopodobnie przegłosowali to. Dzisiaj tym nie będziemy grali, bo jakoś ja tym nie mam ochoty, ja z tego nie jestem dobry. Zawsze grałem jak robiłem odcinek z aktualizacji, to grałem tym, ale dzisiaj nie mam ochoty, więc tak naprawdę w tej aktualizacji doszło to. I ten budynek jeszcze jest o tutaj. To pewnie to samo. Dobra, może trochę inaczej wygląda. No, więc ja sobie tutaj porozwalam, żeby trochę matca pozdobywać, póki jeszcze jestem w strefie, bo dzisiaj mam ochotę na odcinku zrobić wina. Przynajmniej postaram się. A. Tak, rozumiem. Poważnie. Okej, rozumiem, dobra, no to ja idę szukać gości, jak ja tu mam strefę, okej, tu ktoś był, czyli w tą stronę. I widzę, że ktoś się strzela. I niektórzy się spytają, ale pewnie mało z was, skąd... Okej, poczekajcie. Kurde. Nie wiem, co za chłop, co on robi. Co? No i co ty robisz, no? No co ty robisz, Maniusz? Hehehe, łatwo z tobą. Masz drugiego na sobie, co? I bo ja zaraz dostanę plecy jakieś. Aha, co ja sobie postawił.
Dobra, trochę cegły poszło. Ale mamy spoko bajzel. O, tam jest gościu. Szaku się kampi. O, i tu jest gościu. Ja chłopco z drewna buduje i liczy na to, że nie dadnie, no. Takich gości ja nie wiem. Jak może być tak mały umysł? Ale on ma milion tego drewna, mi się nie chce tego rozwalać. Ja idę pofarmić sobie matca. Albo ja mu to spalę. I bez kitu, widzowie. Dawajcie, walimy mu tam świetlika na mordę. Trafiłem? Ale żem trafił. Teraz może trafię. O, dobra, trafiłem mu tam jednak. On będzie się klepał z tym gościem. Patrzcie, ale chłop wyrwał bułkę. Słodziutką bułeczkę. Aż bym ich podjechał, bym sobie jakiegoś fraga wreszcie zrobił. Oni się jeszcze nie zabili, to może ich podjechać, może na tym skorzystać. Ja tam nikogo nie widzę. Ktoś się zabił, ale czy to jest ta dwójka? Czy to oni się zabili, czy to kto inny? Czy tam jest... Tak, tam wybuchł przed chwilą bus XD. Okej, są tutaj. Klepią się dalej. Sobie chwilkę po kampie. O! Klepią się tu. Aj, ci nie trafiłem. Taka dobra szansa była na... O. Co ten gościu tam wyprawia? Ale bym mu bułkę walnął za heavy. Oj, ale bym mu walnął. I tu chyba trzeci jeszcze dochodzi. A, bo ja tu mam plecy. Dobra, ja lecę do strefy, bo ja nie mam strefy w ogóle. Dobra, tu są goście. A tu jest chłop na lamę. Hello, guys. O, ja. Co ty, gościu?
Co jest? Nie no, gość co przechodzi przez ścianę, genialnie. No co za spamer, widzowie, widzicie, jak on spami? Wy to widzicie? Dobra, muszę sobie sprawdzić, żeby odcinek dzisiaj za długi nie był. 12 minut, dobra. Jeszcze sobie... No w sumie widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pamiętajcie wejść na moje inne odcinki. Przepraszam, że tak głupio zginąłem i że taki króciutki odcinek, ale muszę się nauczyć robić krótsze odcinki, bo te krótkie odcinki wam się chyba nie... Długie odcinki wam się chyba nie podobają, więc będziemy robić teraz króciutkie. Więc pa, pa! Pamiętajcie, zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo na 30 subskrypcji będzie odcinek z naszą kochaną kamereczką, więc pa!